Pokażę Wam pompkę samochodową. To akurat jest kawał gumy, którą nie ja, znaczy ja sobie założyłem. Schowek, z którego nam się wszystko wysypało. Tu była igła, końcówki. Jak taka pompka działa? Działa albo i nie działa. Teraz tak. Tu mamy wężyk i nam się przełącza z rowerowych na samochodowe. Samo. Co ja wam mogę tu pokazać? Wężyk sobie odkręcimy. Kurde, nam się macha ten wąż. O, poszło. Wężyk jest odkręcywany. Tu mamy taki końcówkę, żeby węża założyć. Natomiast ja wam chcę pokazać coś innego. Zobaczcie, zaworek taki. Kulka. Już troszkę miękka, ale w dobrym stanie. I tu taki yy, łącznik, żeby ta kulka nam do węża nie wpadała. Tą kulkę mocujemy tutaj. O, posłuchajcie, będzie nam słychać, jak ona nachrapocze. Może dla bezpieczeństwa to założę. Słyszycie? Teraz węża przykręcimy. Wkładamy węża. Może nie strażackiego, ale wąż to wąż. Jadowity. Tak nam działa pompka. No ja nie umiałem do rowerów. Tylko teraz nie używam. Natomiast nikt się na zegarze tu nie zna, bo prosiłem kogoś parę razy, żeby mi sprawił ciśnienie. To nie umiał nawet z zegara ciśnienia odczytać, wam powiem. Czekajcie, ja tutaj odkręcę, wam coś pokażę jeszcze. Tu mamy tłok i o-ring. Zobaczcie. Tak wygląda tłok i o-ring. I kiedyś pokazywałem zasadę działania pompki takiej rowerowej. Czyli o-ring nam się podnosi, jak tłok idzie, się wysuwa, a jak się wsuwa, o-ring jest dociskany. No nie jest to skomplikowane urządzenie. Skręcamy pompkę. To chyba Niemiec wyprodukował jakiś.
O, w ten sposób. Nie wiem, co wam kręcić. Pompuję. Pompuję, panie. Tak wygląda pompka samochodowa. Natomiast ja sobie tutaj zrobiłem kawał gumy zwykłej. Obkręcam wężyk gdzieś tam dookoła. I tu podsadzam. W ten sposób. Cześć, trzymajcie się. Do zobaczenia w moim kolejnym filmiku. Zostawcie łapkę i subskrypcję i naciśnijcie dzwoneczek. Pa! Pozdrawiam. Miłego.